Widzę, że siwieje, dzwonimy na karetkę. I osiem tygodni była śpiączka mózgowa i tak dalej, tak.
Pani Maria dzielnie walczy o swoich synów. Jeden syn jeszcze osiem lat temu był osobą pełnosprawną, natomiast pewnego dnia przyszedł do domu, stracił przytomność i od tego zaczęła się cała tragedia.
Jeszcze lekarze wiedzieli, co mu jest. Pień mózgowy obumiera. On nie siedział, on nic, on nie mówił. Walczę dalej o niego.
Drugi syn niepełnosprawny, to pani Maria stara się, aby przebywał wśród ludzi, zaprowadza go na zajęcia terapeutyczne.
Farbki! Farbki, lubisz malować?
To ja... Dla niego drobnostka, a tak się cieszy.
Powiedziała nam na spotkaniu, że będzie o nich walczyć każdego dnia, ile jej starczy sił.